No cześć, witajcie po świętach, po nowym roku. Zbieram się do nagrywania <laughs> tego od rana, a już jest po piętnastej, idziemy po Natkę do przedszkola. Chciałam Was przeprosić serdecznie za brak dalszej części vlogmasów. Materiał był, ale niestety <laughs> czasu i sił brakło na, na montaż tego wszystkiego. Kalendarze były spoko, wszystkim się podobały. Prawdopodobnie będzie wrzucony na kanał filmik odnośnie mojego kalendarza ze wszystkimi już produktami, które zdążyliście zobaczyć na vlogmasach i których nie było. No chyba się odzwyczaiłam od gadania i czuję się z tym dziwnie, ale generalnie spoko. No troszeczkę może być źle słychać, no bo wiatry wieją, jest zimno. A u Was jak tam po świętach? W ogóle to krzyczę, krzyczę, krzyczę i generalnie ładnie proszę o komentarze pod filmami, bo już dostałam sygnały, że oglądacie, a nic nie mówicie. No hello, szanujmy się. Trzeba dać odzew, nie? Skoro ja do Was gadam, to Wy pogadajcie trochę do mnie. Wcale nie naciągnęłam mamy na zakupy, nie?
Cześć, cześć, witam szanownych Państwa. Dzisiaj mamy sobotę. Przepraszam za mój stan, mój wygląd, mój głos, ale nie dość, że bad hair day, to jeszcze zatoki moje postanowiły odmówić posłuszeństwa, więc jestem opuchnięta, mówię jak mówię i wyglądam jak wyglądam. No, także nie wygląda to dobrze, ale Dominika bez przynajmniej raz w roku konkretnie zapchanych zatok i problemu z nimi, to, to nie Dominika. Także muszę przecierpieć swoje i będziemy żyć dalej. Update z budowy. Budowanie jest już budową. dwunastego sklep się otworzył i nie uwierzycie, ale przez calusieńki dzień były tam kolejki. Jakby co najmniej rozdawali coś za darmo, albo przynajmniej za pół darmo. A ponoć ceny wcale nie zrobiły takiego wielkiego wow. Co śmieszniej, jest to kolejny sklep w okolicy. E, tam mamy Biedronkę. Tam mamy niedaleko Lidla. Tam jeszcze jest milion innych Biedronek, Lidlów, Leclerców i tych innych.
A i tak Aldi zrobił furorę. Hmm. Ktoś mi kiedyś powiedział, że jestem bardzo podobna do Małgorzaty Rozenek. Podobieństwo uderzające, co? I w tej ciężkiej sytuacji ktoś mnie odwiedził. Z pracy wróciły, to biorą się za zadanie domowe z przedszkola. Obiadek oczywiście już też zjedzony. No i z powrotem jesteśmy w biurze. Byliśmy chwilę na spacerze. Ktoś się skrada. <laughs> Niestety ja dalej czuję się, jakbym miała balon zamiast głowy. Niby próbowałam coś ze sobą zrobić, ale marne szanse, żeby to wyszło. W ogóle słabo wyszło. Także porobimy, co mamy porobić i chyba czas się położyć, odpocząć. Nie? Mieszka.
Tak.
Albo zjemy pizzę, a potem się położymy. Zobaczymy. Bądźcie z nami. No i jednak pizza przyjechała. Dzisiaj próbujemy z nowego miejsca na Krasińskiego z dowozem. I zobaczymy. Lewa strona to jest Texas Barbecue, a prawa Quattro Formaggi, Formaggi czy jakoś tak.
A, a, Siano siano obydwa, a śpi pieseł. Kiedy gdy się łasy, dostaje pieseł. Wszystkie pieski nawet głaz pogrążone są w śnie, tylko ty jeden piesełku wie. A, a, były sobie pieski dwa. A, a, siano górę, siano górę, obydwa.
My jesteśmy dzisiaj w odwiedzinach u rodziców moich. Natka nie mogła się doczekać, jak tylko usłyszała, że, że jedziemy, więc jesteśmy. Yy, wczorajsza...
Babcia, włączysz mi bajkę?
<laughs> Babcia, włączysz mi bajkę. Yy, wczorajsza pizza, no generalnie no, smaczna była, ale, ale jedliśmy lepsze. Ja już się też dzisiaj troszeczkę lepiej czuję. A już przestały mi łzy z oczu lecieć, więc chociaż trochę można było się ogarnąć. Tak swoją drogą to też macie tak, że jak zatoki odmawiają posłuszeństwa, to zaczynacie kichać, a po czym, po czym się blokuje kichanie i zaczynacie łzawić. Dla mnie to jest próg po prostu nie do przejścia w pewnym momencie. No i strasznie wysychają mi usta. No i mam niestety tak, że jak mi wyschną usta, w sensie już tam zaczynają się tak pękać i tak dalej, to ja już nie mogę ich niczym smarować, bo potem robi mi się zimno. I jedno się goi, następne się robi, tam, tam ta woda podchodzi. No i walczę z tym pół roku. Żadne tabletki, nic nie działa. Także yy, zatoki i katar przestaje, a z ustami zaczynamy walczyć.